Piękny, jeszcze gęsty taki las. Taki niedostępny troszeczkę. Ale pokropkowany. Choroba. Także bedocieli. A tutaj przyroda harcuje. Dziecior. To jest królestwo Mysikrólika. Jodła, świerk. Takie obsychające gdzieś tam gałązki zmurszałe, jest tam zdobywa sobie owady, mikroowady. Tutaj penetrując te gałązki, gałązka po gałązce. Piękne miejsce. E zostanie, ale powyżej kropka, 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 kropka. Same kropki w takim pięknym lesie. Tak być nie może. To są takie warunki już tu rezerwatowe. Suche drzewa powalone, gęsto. Wysokie i średnie takie rośliny. Jest sympatycznie.
Potrójny wyrok. Takie drzewo nie ma prawa rosnąć w naszym polskim równym lesie. Taki buczek potrójny. Piękny. Ma szansę być w przyszłości ciekawym elementem tutaj, taki potrójny buczek w takim pięknym lesie. I martwe drewno to jest to, czego brakuje w naszych lasach, więc akumuluje wodę. No jest też środowiskiem różnych grzybów bardzo potrzebnych, mikroorganizmów, owadów. No a tu przychodzi plan. Mogliby ściąć ewentualnie jakieś drzewo, ale zostawić go przede wszystkim, żeby miało szansę być kiedyś takim elementem potrzebnym przyrody, a nie zostać wywiezione gdzieś z tego lasu. Tu w zacienionych, mało nasłonecznionych miejscach ta wilgoć, woda pomimo upalnego dnia się kumuluje i utrzymuje. No ale ten buk i ten były zaznaczone do wycięcia, więc te korony tu kiedyś zginą i będzie mocno nasłoneczniony, tej wody to także tutaj nie będzie, będzie po prostu sucho. Patrzcie, a na takie coś to już leśnicy w ogóle nie mogą patrzeć. Fuj, dwa drzewa obcych gatunków się normalnie wrastają, obrastają. Pokropkowali, że cały spray normalnie na to wypsikali. Takiego czegoś w naszym lesie nie będzie. A przecież sympatycznie to wygląda. Tu już jest pięknie, ale te kropki nie wróżą dobrze, bo tu będzie przymasakrowane drzewostan. Taki piękny już las, można by powiedzieć, który by się pod mały rezerwacik spokojnie nadawał.
Cała ta ściółka tutaj jest mokra, kamienie. Tu normalnie błoto. Zresztą widać od zwierząt, jak chodzą ślady. Wszystko to tu trzyma mocno wilgoć cały czas. Natomiast no, jak widzieliście te zakropkowane drzewa, dość dużo ich tutaj, no wpuszczą dużo światła i to będzie wysychało. No, zanim młodzież oczywiście urośnie. No, ale czy ta gleba nie podlegnie jakiejś erozji i nie będzie trzymała takiej ilości wody jak teraz. I zresztą to, co mówiłem wcześniej, że duże drzewa, zanim kropla spadnie z takiego drzewa w dół, a z takiego drzewa w dół, no to ten czas oczywiście, którym się dostanie do gleby jeszcze takiej przesuszonej, no to wiecie, co się dzieje. Albo szybko spływa w dół, albo momentalnie paruje, a ona powinna być tutaj akumulowana w tym takim rezerwatowym kawałku tego naszego lasu. Piękna jarzębina. Mało ich w lesie. No jest to uroczo i pięknie, gdyby nie te kropki pomarańczowe. Zobaczcie, taka powalona jarzębina też robi klimacik, ale pnie się ostro do góry. Na tym korzeniu piękne mchy. Także robi to wszystko razem taki rezerwatowy klimacik. Tu jasny dowód, jak wilgotne jest środowisko. Korzeń przewróconej jarzębiny żyje nadal. Zobaczcie, grzyby, grzybeczki, mchy i paprocie. Pięknie to wygląda. I ten pień, od którego odrasta do góry jarzębina. No ale co? Sąsiad ma kropkę. Wiecie, jeśli poleci przy cięciu gdzie? W dół, no to już to piękne miejsce zostanie przekształcone i naświetlone. To pewnie wyschnie. No ale kto się tym przejmuje?
A kochani, piękny modrzew. Też za blisko tuli się do jodły, więc ktoś tu musi zginąć w tym pięknym lesie. Większość tych drzew ma celownik. Jak tu już jest pięknie, powalone konary. Kiedyś wycinka dawno tu była, pnie rozwalające się, no ale oczywiście kropki. Także już taki urokliwy, zacieniony zakątek, fragment tego lasu zniknie, bo zniknie to drzewo i wiele innych wokół niego. No i co, moi drodzy? Tutaj cały czas rozmnażają się ptaki. Jajo jakiegoś drozda. A kropki są. No i wiadomo, nadleśnicy mogą ciąć w okresie lęgowym ptaków. Skandal. Ta warstwa mchu o czym świadczy? Że jest to bardzo wilgotne podłoże, przytrzymujące wilgoć i prześladujące kropki, które też, na tamtym drzewie być może też, a na tamtym być może też, a na tym też być może, po prostu wpłyną tutaj na jakość tego podłoża, ponieważ więcej słońca, o dużo więcej i przez większą część dnia będzie nasłonecznione, więc może to powoli wysychać. A takie mchy przytrzymują wodę tak potrzebną w naszym lesie.
Takie dywany z mchu. Oj, to rzadko się zdarza. Dużo wilgoci. Więc tutaj łapki precz od tego lasu. Chociaż właśnie większość tych drzew wysokich, które widzicie, ma kropki na sobie. Kolejne urokliwe drzewo, buczek. Też ma wyrok, nawet podwójny, jak wiele innych jego kolegów w tym pięknym lesie. No i takie piękne buczki pokropkowane przy szlaku, przy ścieżce. Tu taki piękny buczek. Miałby szansę zostać kiedyś e-bookiem. Taki lekko powykrzywiany, fajny, już spory. Ale oczywiście celownik ma na sobie. I za moment może go nie być. Jeszcze taki piękny buczek. Powykrzywiany ładnie. Przy ścieżce, której chodzą pewno też turyści. Ma wyrok. Ta kropka oznacza, że jest uwzględniany do kominka lub na dechy. Także moi drodzy, wygląda to na dzień dzisiejszy tak. Las jeszcze stoi. Wydzielenie to jest piękne. Zwiedzaliśmy go przed chwilą. Strome stoki, piękny jeszcze zwarty drzewostan, mchy i paprocie. No i jak widzieliście, mnóstwo kropek, które świadczą o tym, że jest jakiś wyrok na ten las w związku z planem urządzenia lasu. No ale jest szansa, że może jeszcze zdążymy i ten piękny drzewostan jeszcze taki gęsty, który jest, będziemy mogli podziwiać, bo są amatorzy na to, co tam za nami.
Ten las, który teraz jest za mną, z tej perspektywy piękny, gęsty, jest pod znakiem zapytania oczywiście, bo posiada te największe drzewa, oczywiście, które widzieliście. Większość z nich ma kropki, więc tutaj znikną z tego krajobrazu. Chyba że jeszcze zdążymy go ochronić. Wróblowice, lewa strona Gaików, piękne miejsce pod ewentualny rezerwat. Także działamy, hej.